Siemano, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Łukasz, jednak możecie mnie lepiej znać pod nickiem GibeN. Chciałem was serdecznie zaprosić na nowo otwarty kanał na Twitchu o nazwie GibeN TV. Będą tam streamowane zmagania moje i mojej drużyny z ludźmi z matchmakingów z gry Counter-Strike Global Offensive. Głównie z meczem bardzo dużo zabawy, jednak są te lepsze chwile. No i też całkowite faile. Streamuję regularnie od poniedziałku do soboty. Dokładny terminarz możecie znaleźć na moim Facebooku. Jeśli chodzi o samego streama, staram się, żeby było on jak najlepszej jakości audiowizualnej, bez lagów i ścięć. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału na YouTubie, ponieważ będę tam wrzucał najśmieszniejsze i najlepsze akcje ze streamów. No i to w sumie tyle. Wejdźcie proszę na mojego streama, zobaczcie, czy wam się podoba. Jeśli tak, zostańcie na dłużej.
Bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case.
Cześć!
Rinse it, rinse out, get down. Who's in the mic with the wickedest sound?